Nowe marzenia płyną szeroką strugą, jak rzeka. Znów słońce rozświetla mroczne zakątki duszy. Ciepło lody rozmraża, zło skutecznie kruszy. Serce siedzibą miłości, stąd ona w świat wyrusza. Przed nią daleka droga i czeka niejedna dusza.
Miłość nie umiera bezowocnie, każda pozostawia ziarna wspomnień, rzuca cienie na nowe uczucia, odciska piętno w sercu i duszy, przywołuje szepty tajemnych wyznań, odsłania moc i urokliwość przeżyć.
Miłość nie umiera bezowocnie. Każda trwa do nieskończoności. Toruje drogę dla tej jednej, prawdziwej, wyjątkowej, pierwszej i ostatniej. Tej, która góry przenosi.